Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli mogę uprosić stojących, by znaleźli miejsca wolne, a jest ich jeszcze w kościele dużo, zwłaszcza na początku, to usiądźcie proszę, bo nasze rekolekcyjne ćwiczenie będzie miało półtorej godziny czasu. Kochani moi, tak was dzisiaj inaczej pozdrowiłem, a to dlatego, że po wczorajszym pytaniu, czy wy wierzycie w Boga? Czy wy Bogu wierzycie? Dzisiaj pragnę pochylić się nad wielką tajemnicą wiary, że Jezus Chrystus, nasz Pan i mój Bóg, jest z nami obecny w, w Najświętszym Sakramencie, w każdej świątyni, gdzie sprawowana jest Eucharystia. Przyzwyczailiśmy się, że pośród wiosek, pośród miast są kościoły. Przechodzimy tamtędy, nie zawsze w świadomości, że tu mieszka Bóg. Zamieszkał między nami. Na Gwiaździstej też buduje się kościół, nie wiem jeszcze jak długo, ale w tej szopce pięknej jest obecny z nami pośród wielkich bloków mój Pan i mój Bóg w Najświętszym Sakramencie. Dzisiaj do rachunku sumienia dołączam to drugie pytanie, czy ja w to wierzę? Wiedział Pan Jezus, że my ludzie szkiełka i oka, to będziemy mieli z tą prawdą dużo kłopotów. Dlatego tak nas przygotował i słowami, i wydarzeniami, jak do żadnej innej prawdy. Poczytajmy więc szósty rozdział Ewangelii Świętego Jana i według Ewangelii Świętego Mateusza opis ostatniej wieczerzy. Było to rok przed męką Pana Jezusa, ale zbliżały się wtedy święta Paschy. Za Panem Jezusem chodziły już wielkie tłumy ludzi.
Roztropni apostołowie, wiedząc, że w święta nie będzie można kupić chleba, podpowiadali, apostoł, podpowiadali Panu Jezusowi: Panie, roześlij ich do domów, bo niektórzy przyszli z bardzo daleka. Oni ci ustaną w drodze. Jaki wstyd. Pan Jezus powiedział roztropnym ekonomistom: to dajcie wy im jeść, biskupy, kapłany, dajcie wy im jeść. Nic dziwnego, że Andrzej za głowę się złapał pewnie i powiedział: Panie, Ty wiesz, ile to trzeba pieniędzy, żeby każdemu z nich dać choćby kromkę chleba? Jest tu jeden chłopiec, co ma jeszcze pięć chlebów i dwie ryby, ale co to jest dla tylu ludzi? Chyba Pan Jezus się uśmiechnął, powiedział: wystarczy. Każcie ludziom usiąść. I posiadali na trawie tak mniej więcej po pięćdziesiąt osób. A apostołowie przywołali chłopca. Pan Jezus wziął z jego serwetki chleby, łamał, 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 rozdawał uczniom, a oni naręczami roznosili pośród tych, którzy słuchali, a byli głodni. Ciekawy jest ten chłopiec, żeby ktoś napisał o nim książkę. Na pewno był bardzo pobożny. Na pewno bardzo usilnie prosił mamę, żeby mu pozwoliła iść za Panem Jezusem i słuchać Pana Jezusa i noc, i dzień, i znów dzień, i noc. Dziecko, zadepczą cię. Tam tyle ludzi. Noce są teraz zimne. Ale chłopiec chyba nie ustąpił, skoro mama dała mu w serwetkę nie wiem ile chlebów upieczonych na blasze i ryb ususzonych na słońcu, ale zostało mu jeszcze o tej porze pięć chlebów i dwie ryby. Chłopiec był zdziwiony, że to z jego chleba i najedli się wszyscy. Pan Jezus tylko zobaczył, że brzydko jedli. Tyle okruszyn na ziemi, na łące, tyle ułomków zostało. Kazał apostołom zebrać. Zebrali dwanaście koszów ułomków.
Może to stąd się nauczyłem, do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przesuszarowani dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Nie tęsknij, Panie Norwid. Już i w Warszawie, w pobożnym Łowiczu wyrzucają chleb do śmietników. Będzie głód. Będziemy prosić chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Na kolanach prosić będziemy. Ale wróćmy do wydarzeń. Słuchający Pana Jezusa i patrzący na cud rozmnożenia chleba, chcieli go wołać królem. No dobry byłby taki król, premier, co by dawał znów co rano świeży chleb. Pan Jezus uspokoił ich entuzjazm, a sam odszedł na miejsce samotne, aby się modlić, jak zwykł czynić to przy wielkich wydarzeniach. Piotr tylko prosił, żeby Pan Jezus pozwolił mu odpłynąć jego łodzią do Kafarnaum, tam gdzie był jego rodzinny dom. Chciał świętować z rodziną. Gdy Piotr tej nocy dopływał już do Kafarnaum, zobaczył, że ktoś do niego idzie po morzu. Poznał, to był Pan Jezus. Przeraził się Piotr. Jeśli to Ty jesteś, to każ mi przyjść do siebie. I wyskoczył Piotr z łodzi i szedł po morzu. Było cudownie, dokąd nie zaczął kombinować po ludzku. Przecież pode mną jest kilka metrów wody. Zaczął tonąć. Panie, ratuj mnie, bo ja ginę. A widzisz, Piotrze, dlaczego zwątpił? Nie boję się zwątpienia w wierze, bo po zwątpieniu albo człowiek wierzy więcej, albo straci wiarę i tego się boję. Wynić, Panie, ode mnie, bo ja jestem grzeszny człowiek. Ale już byli przy brzegu. Piotr udał się w stronę swojego domu. Pan Jezus poszedł do synagogi. Przełożony synagogi był bardzo życzliwy Panu Jezusowi. Dał mu księgę, zwój rozwinął na tekście Izajasza proroka.
Pan Bóg mnie namaścił. Oczy wszystkich były utkwione w Nim, bo mówił nie jako uczony, ale jako ten, który ma władzę. Jego trzeba słuchać, nie da się inaczej. I byłoby wszystko pięknie, gdyby po południu, gdyby po drugiej stronie jeziora ludzie nie zauważyli, że nie ma Pana Jezusa. No tędy nie przechodził, bo byśmy widzieli, tam jest jezioro, to nie poszedł. Przypuszczamy jednak, że udał się do Kafarnaum, bo to miasto bardzo kochał. Jedni łodziami, które przybiły nad ranem, a inni może pieszo, udali się do Kafarnaum, żeby tam znaleźć Pana Jezusa. Właśnie po południu spotkali Pana Jezusa. Byli bardzo głodni i zmęczeni. Pan Jezus powiedział do nich, tak jak ja do słuchających rekolekcji. Słuchajcie, dlaczegoście mnie szukali? Czy dlatego, żeście wczoraj najedli się chlebem? Czy dlatego, żeście widzieli cud? Byli bardzo głodni. To postarajcie się o taki chleb, żebyście się raz najedli i więcej nie czuli głodu. Oni wołali: Panie, daj nam takiego chleba. Zauważcie, jak Pan Jezus prowadzi teraz ich myślenie. Ten chleb, który ja mam dla was, ten chleb zstąpił z nieba. A kiwali głowami: tak, wiemy, ojcowie nasi, gdy szli przez pustynię czterdzieści lat, codziennie mieli mannę z nieba. Tak, ale ten chleb, który ja mam dla was, jest inny. Kto pożywa ten chleb, nie umrze na wieki. Zaraz, jak to nie umrze? Ojcowie nasi mieli chleb z nieba i poumierali. Ale ten chleb, który ja mam dla was, kto będzie go pożywał, choćby umarł, żyć będzie. Bo ciało moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem.
Coś ty powiedział. Tak wczoraj mówiłeś pięknie, a dzisiaj mówisz rzeczy takie trudne. Wiesz co, posłuchamy cię innym razem. I Żydzi poczęli gromadami odchodzić do domu. Zwątpili. Jak ty możesz dać nam ciało swoje do jedzenia? A powiedział im najtrudniejszą, ale najświętszą prawdę. Ja jestem waszym pokarmem, moje ciało i moja krew. Przy Panu Jezusie zostało tylko gromadka apostołów, trochę uczniów. I Pan Jezus, patrząc na nich, że też wątpią i nie mają wiary, powiedział tak, jak ja do moich cierpliwie słuchających rekolekcji na Gwiaździstej u polskich świętych. Ludzie, to może i wy chcecie odejść, nie krępujcie się, przecież wczoraj was było więcej. Dzisiaj niektórzy już odeszli. Cisza? Tak było i wtedy. Dobrze, że pośród nas był Piotr. I Piotr znów za wszystkich i za siebie odpowiedział: Panie, nie odsyłaj nas do domu, do kogo my pójdziemy? Wszyscy nas okłamali, wszyscy. Ty słowa życia masz. Ty nas nigdy nie okłamałeś. Ty nas nigdy w błąd nie wprowadziłeś. Piotrze, ty tak naprawdę wierzysz? No zobaczymy. Zobaczymy za rok. I zbliżały się następne święta Paschy. Pan Jezus szedł od strony Betanii, tam gdzie wskrzesił Łazarza. Coraz wyraźniej było widać święty Syjon, mieszkanie Jahwe. Pan Jezus, patrząc na święte miasto, na dom swojego Ojca, zatrzymał się i płakał.
Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić syny twoje, jak kokosz gromadzi pisklęta pod skrzydła, a nie chciałeś. Oto teraz zostanie dom wasz pusty. Przyjdą nieprzyjaciele, otoczą cię wałem i nie zostanie z ciebie kamienia na kamieniu, boś nie poznało czasu twego nawiedzenia. I płakał. Apostołowie spytali: Panie, gdzie chcesz, abyśmy ci go, abyśmy ci dziś przygotowali Paschę do spożycia? Tego wieczoru bowiem, tak jak nam czytał lektor w pierwszym czytaniu, pobożni Żydzi na pamiątkę wyjścia z Egiptu spożywali Paschę, wieczerzę. A czynili to tak, jak było tamtej nocy. Zabijali baranka, baranek był roczny. Jeśli rodzina była za mała, aby spożyć baranka całego, należało zaprosić inną rodzinę. Krwią baranka pomazano odrzwia, a wszyscy byli przygotowani jak do wyjścia, przepasani pasem podróżnym, w sandałach, tobołki podróżne, laskę w ręku. Bo to było faza, to było przejście z niewoli do wolności. Idźcie do miasta, powiedział Pan Jezus uczniom. Tam spotkacie człowieka przy studni, który będzie dźwigał dzban z wodą. Powiedzcie mu, nauczyciel kazał, aby w twoim domu przygotować mu Paschę. I wskazał im salę na piętrze, usłaną. Pan Jezus, tak jak zwykle rozpoczynali Żydzi, rozpoczął od wielkiej modlitwy śpiewanej, wielkiego Hallelu. A potem zaskoczył uczniów. To nie było przewidziane. To nam ksiądz Łukasz czytał w Ewangelii Janowej. Pan Jezus zdjął swój płaszcz, przepasał się prześcieradłem, wziął miednicę z wodą i podchodząc do uczniów, umywał im nogi. Zaczął od Piotra, papieża.
Panie, Ty mnie będziesz nogi umywał nigdy. Nie jesteś niewolnikiem. Piotrze, gdybym Tobie nóg nie umył, gdybym Cię nie wyspowiadał przed świętami, nie będziesz miał ze mną nic wspólnego. Panie, to nie tylko nogi, ale ręce, głowę całego mnie umyj, żebym tylko był z Tobą. Piotrze, kto jest czysty, wystarczy umyć mu nogi. Wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Straszne słowo, zdanie. Jeden z was mnie wyda. Kto to jest, Panie? Jan położył głowę na sercu Pana Jezusa i spytał: Panie, kto to jest? To ten, któremu podam chleb umoczony w misie. I podał Judaszowi. I powiedział: co masz czynić, czyń rychlej. Wszyscy zrozumieli, że kazał Judaszowi kupić chleba na święta. A Jan napisał dwa zdania straszne. A gdy Judasz spożył chleb, wstąpił w niego diabeł. A gdy wyszedł na zewnątrz, była głęboka noc. Wszystko było czarne. I srebrniki, i ludzie. I tak Judasz poszedł swoją drogą. Nie uczestniczył we mszy świętej. A Pan Jezus, gdy umył uczniom nogi, powiedział kazanie. Czy wyście zrozumieli, co ja wam uczyniłem? Wy do mnie mówicie nauczycielu i Panie. Dobrze mówicie, bo nim jestem. Ale jeśli ja, Pan i nauczyciel wasz, umywałem wam nogi, to wy powinniście jeden drugiemu nogi umywać. I po tym poznają, że jesteście moimi, jeśli miłość mieć będziecie jedni ku drugim. O, jakie trudne kazanie. Po tym poznają, że jesteście moimi, jeśli miłość mieć będziecie jedni ku drugim.
Bardzo trudne kazanie. A potem wrócił do stołu, wziął w swoje czcigodne ręce chleb, dzięki czynił Ojcu, błogosławił, łamał i dawał uczniom swoim, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest moje ciało. I nad kielichem, to jest kielich krwi mojej. Ile razy będziecie spożywać ten chleb i pili z tego kielicha, mówcie o mojej śmierci, aż do was przyjdę. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Dzieje się msza święta. Jeszcze się nie skończyła. Apostołowie po raz pierwszy przyjmowali Komunię Świętą. Jeszcze się nie skończyła. Nie było baranka. Był. Tylko dopiero jutro będzie zabity. Wobec całego zgromadzenia będzie przebity dwoma kijami, upieczony na słońcu. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mego i skonał. Idźcie, ofiara spełniona. Ach, to tak. To msza święta to jest Wielki Czwartek i Wielki Piątek. Tak, to jest ofiara Chrystusa i moja. Takie trudne pytanie. Ja widzę podniesienie. Kapłan podnosi hostię. Ja słyszałem słowa: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest moje ciało. Nad kielichem to jest moja krew. Słyszałem, widziałem. Czy ja w to wierzę? Nie bardzo. Za trudne. Dlatego odchodzę ze mszy świętej bez Komunii Świętej.
I tak mi jest w życiu trudno samemu. Beze mnie nic uczynić nie możecie. Ale po tym poznają, że jesteście moimi, jeśli miłość mieć będziecie jedni ku drugim. Było kiedyś tak, że przyjechał do mnie tata, staruszek. Służył mi do mszy świętej, przyjął komunię świętą. Ale wcześniej pani doktor powiedziała, niech ksiądz przyjdzie z tatą, zrobimy badanie krwi, może coś będziemy mogli pomóc. Poszliśmy do przychodni, pani pobrała krew, a tata z refleksją mówi, byłem u Komunii Świętej. To moja krew czy Pana Jezusowa? Święty Paweł to wiedział. Żyję ja, ale już nie ja. Żyje we mnie Chrystus. A to są właśnie chrześcijanie, którzy idą do Komunii Świętej, a potem wracają ulicami. Chyba ludzie powinni się zatrzymać, tak jak w Antiochii. Gdy przyszli chrześcijanie z Jerozolimy, uciekając przed prześladowaniem, to oni mówili: patrzcie, Chrystiani sunt, chrześcijanie przyszli. Po czym poznali? Jeśli miłość mieć będziecie jedni ku drugim, po tym poznają, że jesteście moimi uczniami. Byłem u pierwszej Komunii Świętej. Ludzie wpatrywali się. W oczach dziecka pierwszokomunijnego jest niebo, bo w jego sercu jest Pan Bóg. Piękne są pierwsze komunie święte, ale będzie i moja ostatnia. Żeby kapłan przyniósł mi komunię świętą, żeby ktoś dał mi gromnicę, świecę Matki Boskiej do ręki i żeby płomyk tej świecy stał się światłością, która nie zna zmierzchu. I to jest wszystko o mnie i o mojej Komunii Świętej. Chrystiani sunt. Jesteście Chrystusowi.
I po tym poznają, że jesteśmy Jego uczniami, jeśli miłość mieć będziemy jedni ku drugim. Boże drogi, takie to proste, dobre jak chleb, a mnie tak trudno uwierzyć i trudno powiedzieć: Pan mój i Bóg mój, jak wyznał Tomasz. Klękam przed Tobą, wielka tajemnico, i z prostotą wiary dziecięcej wyznaję: niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg zapłać wam.